Witam wszystkich z tej strony Fael. Dzisiaj ponownie spotykamy się w Guild Wars dwa.
Sure hero grievances.
Tak, czyli na początku sobie zwiedzimy stolicę ludzi. Każda rasa ma swoją stolicę, dzisiaj akurat sobie przejdziemy po stolicy, jak już wspomniałem, ludzi. Jest ona bardzo ładna i rozbudowana. Po, przy okazji pokażę wam mapę. Chwila, wczytuję się. Okej, no i tutaj macie mapę ludzi, podzielona na dzielnice, czyli jak widać jest ogromna. Dobra, czyli sobie pójdziemy dalej. O kurde, majster Steve, co wy tu robicie? Stawać, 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 zwiedzamy!
No okej, okej.
Dobra, to już przy okazji może tak, żeby było grzecznie, kulturalnie, to się przywitajcie.
Got questions? I got answers. The Mist War awaits.
No,
E, No dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem C P. Em, Jestem bardzo, jakby to powiedzieć, szczęśliwy z takiego powodu, iż będę tutaj towarzyszył na tym, w tej przygodzie dzisiejszego wieczoru Faelowi.
Dobrze.
no ja również witam, jestem Majster i też się cieszę, że mogę Faelowi towarzyszyć w tej e, niezapomnianej przygodzie.
Majster, dobra, to chłopaki, idziemy do przodu, nie oglądamy się za siebie i mamy nadzieję, że przygody będą również epickie, jak ten miły wstęp.
Think we'll hit our quota? The World Table sure used some muscle and magic.
Em, Mam nadzieję.
Też mam taką nadzieję. Dobra, to już yy, dokończymy sobie tutaj tą stolicę, w sensie, że przejdziemy sobie do końca, do głównego wyjścia, nie? Przy okazji widzicie, że jest na co popatrzeć w tej stolicy. Idziemy w sumie główną ścieżką. Można tutaj zaskoczyć? Nie zabijemy się? O nie!
E.
Prawie zleciał. O, majster już...
<laughs>
<laughs> Majster zleciał, przeżyłeś?
Nie, umarłem. No, może mnie podniesiecie, co?
<laughs> Ile dasz?
Nie no dobra, idziemy.
Dobra, czekaj, tutaj jest niżej.
To znaczy, przedłuży nam się ta przygoda troszkę.
No, czyli jak widzicie, w tej grze można zginąć. <laughs> Majster nam tutaj ładnie pokazał.
Fajna sugestia, Fael, fajna sugestia.
No, no, no. Dobra, to już zleciałem tutaj. Już idę cię uratować.
A tylko śpię.
Tylko śpisz. Okej. Gdzie ty zleciałeś? Dobra, widzę cię. Jest jakiś problem z wczytywaniem dzisiaj postaci, bo zauważyłem... LOL. Zauważyłem go dopiero jak byłem przy nim, a ty, Seb?
Em, Mam tak samo właściwie.
Prawdopodobnie dzisiaj serwery mają jakieś problemy, ale to trudno, trudno, no. Nie powstrzyma nas to przed nagrywaniem.
No, dopiero co był patch, no nie wiem, myślałem, że to naprawią, ale wczoraj było w porządku, jeśli chodzi o te rzeczy.
Aha.
No chyba ten patch to zepsuł, mi się wydaje.
Możliwe, no właśnie, no majster ma w sumie y, większe doświadczenie niż ja i C, dlatego jest takim tak zwanym przewodnikiem, że tak powiem.
Przechodzimy przez portal.
Y, tak, przechodzimy. Musimy wyjść.
Dobra. Witamy wszystkich ponownie, już wyszliśmy ze stolicy. Teraz będziemy mogli ruszyć w jakąś zaskakującą i fajną przygodę. Jak zwykle obok mnie jest C B Meister. Ha, ha, ha. Dobra. Sobie tutaj przejdziemy przez ten most. Ogólnie mamy zamiar zrobić sobie taką ścieżkę. Czekajcie, tylko skręcę w lewo. Tutaj, o.
Za wcześnie.
Nie, tutaj, tak? <clears throat> Okej, pójdziemy sobie tutaj. Tutaj. Potem jakoś tędy przejdziemy. I do bagien. Zobaczymy, jak to będzie. Może po drodze spotkamy jakieś fajne ev-, eventy, które, y, występują w Guild Wars dwa losowo. Które zresztą są bardzo fajne, co nie?
Ten pierwszy, ten pierwszy event już możemy napotkać tutaj za tym fortem.
Owszem, owszem.
No w ogóle jest event na przykład, że czasem trzeba bronić tego fortu.
No dokładnie.
Przed centaurami. Ha. Y, ogólnie mm, chciałbym jeszcze wspomnieć, jak teraz w sumie sobie idziemy, możemy porozmawiać na luzie. Y, co myślicie ogólnie o tych bugach i na przykład to, co się działo wczoraj? Jak to komentujecie?
No to było cholernie głupie, ponieważ spędziliśmy ponad godzinę, próbując się razem zalogować, a
Em,
For every friend I've lost.
jak się już zalogowaliśmy, to chyba ktoś musiał przypadkiem przejść przez teleport. Nie będę wspominał nawet kto.
Znaczy się nie, chodzi mi, chodzi nam o to, że kurde, na przykład robię jakiegoś patcha, który polepsza nieco optymalizację, p-, niszcząc przez to na przykład, y, granie, y, w party. Czyli tak się po prostu działo, że nie mogliśmy być, y, razem, ciągle nas rozdzielało, nie? Nie mogliśmy razem grać.
A ty, C P miałeś też jakiś dzisiaj problem.
em, co mówiłeś?
Chyba dzisiaj też miałeś jakiś problem z czymś tam, chyba z Trading Post albo coś w tym stylu?
E, no właśnie, teraz jest wyłączony w ogóle trading post i nie można, nie ma, są aukcje są wyłączone, nie można wymieniać goldów na gemy.
Mm. No, no to jak widzicie, gra w sumie ogólnie jest bardzo dobra, ale no jak widzicie start nie, nie jest za super, no bo jak widać są liczne bugi. Teraz sobie przepłyniemy przez jeziorko, trochę się zanurzę, aby wam, aby wam pokazać tutaj.
Event, event, panowie.
Trafiliśmy na event.
Okej, trafiliśmy na event, a celem tego eventu, już wam mówię, jest zebranie jajek i dostarczenie je na drugą stronę ży-, tego jeziorka, yy, do tamtego kupca, czy tam jakiegoś innego kolesia.
Lord Beetlestone's stock of scale eggs is running low. Collect some more.
Także weźmę sobie jajeczka i sobie teraz szybko przepłynę, a wy w tym czasie będziecie, będziecie się użerać. <laughs>
Ten, o, ten event akurat przypomina trochę, nie wiem, jakieś święta, Wielkanoc,
Welcome.
Spoko. Dobra.
pisanki.
<laughs> Pisanki.
The land who guides.
Tak.
Nie no, ale serio, według mnie taki event powinien być umieszczony e, w okresie świątecznym bardziej, no ale cóż, misja fajna.
No wiadomo, nie, no właśnie ogólnie Guild Wars dwa stawia na różnorodność i żeby człowiek się nie nudził i żeby te questy wszystkie były inne od siebie, nie? Tutaj nie ma perfidnie na przykład ciągle idź, zabij, nie? Jak w jakichś innych M M O.
No.
No.
Więc jak widać, jest rzeczywiście rozbudowany, aczkolwiek no ja narzekam jeszcze na te bugi, albo na przykład jest też bug, że po prostu nie słyszę na przykład y, dźwięku strzałów z mojego karabinku.
Em, to nie tylko ty tak masz, tutaj wiele osób ma, na przykład są też takie momenty, w których nie wiem, jak jest, jakby było jakieś opóźnienie z serwerem, gdzie idziesz w jakąś lokację i nie widzisz żadnych potworków, N P C-ów.
No, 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 no.
No i właśnie też dobra rzecz, rzecz w tej grze jest to, że można craftować. Na przykład jak tutaj widzimy na mapie, w tym miejscu jest bardzo dużo takich górek, takich skałek. To jest, yy, to jest miedź, którą się zbiera i można ją potem przerabiać na różne rzeczy, typu plecak, ten plecak można
Aha.
Yummers. I've got more than enough eggs to whip up a
sprzedać.
No tak, y, w Guild Wars dwa crafting jest bardzo rozbudowany i nawet dla niektórych dosyć skomplikowany.
most scrumptious concoction.
No jest nawet, jest, jest chyba gotowanie, jest chyba y, armor smithing, jest weapon smithing, jest tailoring, y, jest jeweler.
Hello there. Well,
Są różne, naprawdę bardzo, bardzo różne rzeczy w tej grze, co jest naprawdę na M M O bardzo dziwne i zarazem atrakcyjne.
Mhm, mhm. No, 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 no. No i wiadomo, że każdy może mieć jakąś specjalizację typu kucharz, płatnerz, nie?
Dokładnie.
Podobne. No ale to już jest w sumie norma w takich M M O, że crafting musi być. Bo to stanowi w sumie spory y, przychód.
to unleash.
Nie? No i to jest fajne.
Bo w taki sposób, w jaki można zarobić pieniądze w tej grze, no nie?
Thank you, my good citizens.
No.
This should satisfy the great lord.
A skończyliśmy evencik bardzo ładnie.
That was a great batch of poached eggs.
Jajeczka ponosiliśmy, zanosiliśmy.
I'll have to make some more when I have extra eggs again.
E, dobra, to chodźcie teraz, tam pójdziemy, nie? Tam za mną. Okej. Mapa tutaj. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Aj, coś tutaj bije, nie wiem, olejemy je czy bijemy je?
Zabijmy.
Dobra, zabijemy, będzie le-, przynajmniej lepiej to wyglądało w odcinku.
That's how it's done.
Jak widać, walka jest bardzo fajna. W ogóle ja z majstrem gramy y, wojownikami. Trochę poszliśmy na prostotę, ponieważ wojownik jest y, wielofunkcyjną postacią, w sensie, że ma, to może po prostu ubierać bardzo dużo broni.
Sad task, to be sure, but a vital one.
W sensie tam łuki, y, bro, karabiny, miecze, tarcza, miecz, takie kombinacje, a...
Had we failed to cut her down, the corruption would have spread to the entire forest.
No, no i w sumie majster to jest, to jest fajne, nie? Że wuj...
Oczywiście, no bo W jest, W jest yy, wielofunkcyjny, co, po, co powoduje, że nie musimy się skupiać na jednym stylu walki, nie musimy walić tylko młotem, toporem albo takimi rzeczami.
Aha. No, no.
Możemy się na przykład przerzucić na karabin, jeśli yy, nasz przeciwnik jest o wiele, o wiele, wiele mocniejszy od nas i możemy go trzymać na dystans, no nie?
No właśnie. No i, no.
A są takie hary jak na przykład ranger, gdzie może tylko używać łuki, na przykład dwóch toporków, albo inżynier, gdzie może używać tarczy, miecza i toporka i te swoje inne rzeczy, typu wieżyczki, yy, leżące turety i takie tam rzeczy.
Aha. No. No jak to widać, właśnie ja na przykład mam sobie karabin, trzymam elegancki, a majster ma wielki, wielki hammer. <laughs> No, a ty Seb, jak się czujesz z, ze swoją klasą?
Dokładnie.
To znaczy, ja tutaj z uzbrojenia ma, nie mam zbyt takiego obfitego, jakby to powiedzieć. Jest ono dość takie skromne. Walę tylko staffami, czyli różdżkami i mam możliwość jeszcze używania daggerów. No i podwodnych takich e, broni. Zapomniałem, jak one się nazywały. Zaraz sprawdzę.
Harpuny?
Harpuny jakieś tam...
Tak, tak, tridenty.
No, no, no.
One...
A, trójząby.
No i to jest w sumie, w sumie to jest mój ekwipunek taki, który służy do walki. Poza tym mam dużo skilli.
No właśnie.
E, Łącznie e, mam ich, mam ich aż dwadzieścia, władam ogniem, zimnem, e, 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 ziemią i, i, i
Słuchajcie, jak nic to nie będzie...
błyskawicami, błyskawicami.
Spoko.
O, chyba trafiliśmy na bossa, czy nie?
Yy, nie trafiliśmy na nic ciekawego, wiecie co?
Nie, niestety nie.
Jak nie ma coś ciekawego, to otwórzcie sobie mapę, teraz pokażemy, co można robić, kiedy się jest party. Można sobie łatwo oznaczać, jak planujemy swoją podróż. Udajmy się może tutaj, przejdziemy sobie i na przykład yy, może tutaj znajdziemy tą eskortę i sobie ten, po, wiecie, no, pomożemy eskorcie dostać się do drugiego miasta na przykład.
Pronto lećmy.
Dobra. Jak widać, teraz chodzimy sobie po brudnych bagnach. Nieprzyjemne miejsce.
Bardzo dziwne dźwięki, jak jeśli można powiedzieć.
No, takie mokradła bagna, no. No nie za przyjemnie tu jest. Tego ja tutaj raczej nie lubię bywać.
Klimatycznie.
O, klimatycznie. No, dobra. Nie pomóżmy może mu. Nie zaszkodzi pomóc.
Weteran.
No właśnie, weteran to wiesz, może mieć jakieś problemy chłopak. Chociaż w sumie tutaj chyba dwóch walczyło. Dobra. Jesteśmy tutaj. No to w sumie by, by wypadało w górę iść teraz. Trochę idziemy źle. No, czy...
Trzeba, trzeba popłynąć, a nie.
Dobra, płyniemy. Nie wiedziałem, że tak jest tutaj głęboko. No, jak widać... O Jezu, coś cię goni. <laughs> Majster.
Weteran jakiś.
<laughs> O Jezu. Co za krokodyl. No. Jak widać tutaj te głębiny są bardzo ładne. Nie no, ogólnie grafika to chyba aktualnie najładniejsza z tych wszystkich dostępnych M M O.
No, a ja też... No ja też myślę, że nie znam aktualnie M M O, w którym można pływać pod wodą.
Ej, zobaczcie, ile tam centaurów biegnie.
Nie wiem jak to, jak, jak to wygląda z... No to chyba będzie event. No jest event.
No, no. Sorry, że cię przesz- tam przeszkodziłem, majster, nie? Ale no.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy, tylko mówię, że niewiele M M O ma taką możliwość, że można pływać pod wodą, no nie?
Tak, tak, tak.
Z tego co wiem.
No, czy w sumie? A nie wiem, ale na pewno nie jest takie ładne. I no wiesz. Dobra, dobra. Tutaj im pomóżmy. Dobra, chyba o to chodzi, że nie mogą brać tutaj yy, tych beczek? Nie wiem, co to jest.
Tak, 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 nie mogą, nie mogą mieć beczek.
Są beczki jakieś, dobra. Nie wiem, co oni mają w tych beczkach, może jakieś... Jakiś alkohol, więc trzeba je bronić.
No, najważniejsza.
No.
Przecież bez tego miasto upadnie. Alkohol stanowi główny środek morali. <laughs> Dobra.
I fajny staw mi wypadł, chcesz go? Popatrzcie.
Co jest?
A...
Jak widać, mała rozruba.
Jakie obrażenia? A. O, fajny, fajny. Wiesz co, mógłbyś mi go dać?
Jak...
No to zaraz prześlę ci go, jak ten, jak skończymy się bić.
Ym, Guild Wars dwa nie ma funkcji handlu, żeby na przykład majster wysłał jakiś item Sepowi, e, Sipowi, to musi go wysłać na maila. Ale w sumie to nie jest zły pomysł. Jakoś to działa.
Możliwość, możliwość wysyłania rzeczy na, na, na mailem jest bardzo dobra według mnie, bo... No, bo to jest przyjemne.
Jeśli działa, to jest okej. <laughs>
Dokładnie, no.
No ale brakuje tej opcji handlu tutaj, ponieważ no takie aukcjowanie się to jest trochę komplikacja. Lepiej byłoby, gdyby gracz podchodził do gracza, klikają obaj handel i wymieniają się przedmiotami, bez problemu przelewają pieniądze.
Owszem, bo jest to ryzykowne, racja, racja.
No jest, jest. Ale tam chyba jest takie coś, że na przykład jak w innych M M O już to widziałem, że po prostu wysyła, wysyłasz na przykład na maila kolesiowi zbroję i zaznaczasz, żeby, yy, żeby, żeby dostał tą zbroję na przykład za opłatą. Są, dobra, koniec eventa.
Nie, wydaje mi się, że takiego czegoś nie ma.
Ja widziałem taką opcję w jednym M M O, jeszcze pamiętam, czy to było Runes of Magic, że po prostu wysyłałeś na przykład zbroję komuś i da-, y, zaznaczałeś opcję, albo w WoWie, nieważne. Zaznaczałeś opcję, że może tą zbroję odebrać, jeśli wpłaci pieniądze na przykład, które sobie zażyczyłeś.
No, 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 to coś takiego słyszałem, chyba to było w jednym z M M O.
Czekajcie, ktoś tu dednął, pomóżmy mu wstać. No i N P C biedny.
Okej.
Dobra, niech sobie jeszcze pożyje. Jak widać, bardzo fajna jest tutaj funkcja reanimacji, nie musisz być żadnym y, druidem, który by uzdrawiał, tylko po prostu możesz sobie podejść do takiego N P C-ta czy gracza i go sobie podnieść. Idziemy, idziemy. Co tu się dzieje? Nie, nic ciekawego. No dobra.
Karawana chyba jest, panowie.
Karawana, no. I to chyba będzie nasze, o, nasza ostatnia przygoda w tym odcinku.
It's a sign from Melandru. We need to leave, right this minute.
Ale no wiesz, ona w sumie nie jest taka krótka, bo to ona trochę tak lezie, tak pomału. Okej, przydzielili nam do pomocy jeszcze jednego N P C-ta.
Owszem.
Gaining adrenaline.
Okej. Miejmy nadzieję, że nie będzie jakichś tam zbytnio przesadzonych sił ze strony wroga.
Nie, będą, cent będą centaury chyba na, na tym evencie, o ile dobrze pamiętam.
Chyba tak. O, teraz, teraz sobie, bo było widać, sobie zamieniłem karabin na łuk.
Gór będą zbiegały.
Teraz sobie postrzelam z łuku. Dlatego właśnie można mieszać sobie bronię, można grać kim, czym chcę, na przykład ja, ja jako wuj, naprawdę mam taki, taki tutaj szereg możliwości. Okej. O, centaury to w sumie to jest główny wróg w pierwszej krainie ludzi.
I'm an achievement.
Oni są tutaj wszędzie, co nie?
On my task,
Tak.
No, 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 no.
I fail.
E, na sąsiednich mapach też.
No.
No, trochę doszło graczy, widzę. No w sumie właśnie warto, bardzo warto robić te eventy, bo za nie jest bardzo, bardzo dużo doświadczenia. No i...
No na przykład ten event na bagnie to jest taki jeden z głównych eventów w, w krainie ludzi, gdzie się bije takiego wielkiego potwora. Myślę, że gdzieś na YouTube znaleźlibyście zdjęcia, on się Behemoth nazywa i z niego też dropią y, itemy i pieniądze, no nie?
No.
Więc jak się zobaczy taką epicką bitwę, gdzie się bije czterdziestu albo pięćdziesięciu ludzi, to naprawdę jest fajne.
Y Nie musicie nigdzie szukać, bo ja już to wcześniej nagrałem. Dam po prostu to z muzyką i będzie to jako bonus do tego odcinka. Także nie musi, jakby ktoś zainteresowany tym bossem ogromnym, który ma kilkadziesiąt metrów, to po prostu wrzucę go na e, końcu odcinka jako bonusik, nie? Z muzyczką.
No to dobrze.
Już wcześniej nagrałem, jak kiedyś tam z nim się na, e, biliśmy.
E, bugi bugami, ale nikt nie wspomniał o tych bugach, za które można dostać bana, które niedawno tutaj były. Ja nie zbyt znam tą historię, może któryś z was wiedziałby, jak to opowiedzieć.
Nie znam. Ale...
Ja właśnie nie słyszałem, o czym to mniej więcej było.
E, no ten sklep, co za karmę bugowali.
Nie wiem. Nie interesowałem się
Mm.
Nie słyszeliście o tym?
cheatami i bugami.
Był taki,
A, chodzi, chodzi ci o exploity?
e, był taki motyw, e, że ludzie wykorzystywali bug, w którym kupywali zbroję na osiemdziesiąty poziom taniej za karmę, a sprzedawali drożej i posypały się za to bany.
U.
No współczuję im, ponieważ tak jakby to powiedzieć, dwieście złotych czy ileś tam w innych walutach to jest naprawdę dużo.
Ale no Jezu, y, dali im banę albo wykorzystali błąd gry? W sensie tak wiesz...
Tak, tak, tak. trzy tysiące graczy.
Tak, jak się...
Aż tyle? Ale na stałe mają
Tak, tak.
Ale nie,
bana?
Tak, na stałe.
nie, nie dostali stałych banów. Nie, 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 właśnie ja czytałem, że...
Nie stałe?
Nie, właśnie czytałem, że nie zostały sta-, nie dostali stale, stałych banów, ale następnym razem to się powtórzy, to się posypią stałe bany.
No, na pewno dali na przestrogę na przykład tydzień albo coś i potem już...
Dostali, dostali chyba właśnie tydzień, tydzień bana.
No, no i wiesz, następnym razem jak to zrobicie, to macie już stałe, nie? Żeby ich postraszyć po prostu, tak mi się wydaje.
Ogólnie, ogólnie wszyscy mieli dostać stałe, teraz już od teraz jakby, jak ludzie będą, będą wykorzystywać takie exploity, to mam tego nie advertisementować, tylko po prostu mają to zgłosić do tego, do...
Aha.
do teamu.
No, no, no. No jak widać, no w sumie no... No od premiery może minął tydzień, no i jak widać, no... Tydzień, nie? No,
No mniej więcej.
Tak, tak.
no, no, czy jak widać są jeszcze bugi, nie? No ale no to wiadomo, no to jest start M M O, wielkiej gry i w takiej grze na początku bugi to chyba normalka.
Ale pomimo bugów nie jestem w stanie na tę grę narzekać, jest po prostu rewelacyjna.
No.
Też tak uważam.
No jako M M O to na serio.
Jak ktoś lubi M M O i ma akurat te pieniądze, no to to serdecznie polecamy, nie?
Szczerze mówiąc, to jest takie pierwsze bardziej M M O, w które się, tak jakby to powiedzieć, zaawansowałem.
Ostatnia bitwa. Aha.
Bo szczerze mówiąc, dawniej nie grałem tak w M M O często.
Wysłałem tylko do Pawła.
No. Ostatnia bitwa. Jeśli nam się uda tutaj wygrać, a na pewno nam się uda, to zaraz będzie koniec tego eventa. Okej. Teraz sobie grzecznie tutaj wejdą do... Przez mury sobie przejdą i już chyba będzie koniec, nie?
Tak, tak. Też tak sądzę.
A ten bawu wolno idzie.
Ten Doliak?
No.
To jest bawu.
Co?
A no, wy macie, wy macie bawoła. No, u nas na, u nas u Nornów są yy, żubry.
Ten, ten taki, co reklamuje piwo żubra?
Nie, nie, Doliaki się nazywają, ale do żubrów
One more thing. Your ability to read the future
O,
strasznie podobne.
may be terrible, but at least we made it.
no, okej. Czyli ku event zakończony, trochę pokazaliśmy, trochę porozmawialiśmy, także w sumie byśmy już kończyli. Chodźcie tutaj do mnie trochę. O, sobie...
No ale oczywiście to nie jest pierwszy i ostatni materiał z naszym udziałem.
No właśnie mówię, nie? Trochę pogadaliśmy, trochę porozmawialiśmy, ale to <laughs> nie, nie starczy, dlatego yy, ponagrywamy jeszcze i mam nadzieję, że dosyć du- dużo. No i też mam nadzieję, że tam ktoś jeszcze do nas dołączy, jakby ktoś chciał z nami pograć albo pogadać czy coś, no to piszcie, zapraszamy, jesteśmy otwarci, nie?
Dokładnie.
No.
No, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Na razie.